Kurwa laguj.
Tak, witam. No przywitaj się!
No siema.
Tak.
Kurwa! No co za głupi kutas z tym shotgunem, no zdychaj ty kurwo! No.
Tak, dokładnie. To są idealne słowa. I opisujące to, co się dzieje teraz.
Idealne słowa opisujące... Kurwa!
Tak.
To co się właśnie dzieje.
No, o, czekaj, idę za tobą tam.
To co się dzieje i to co będzie się działo na twoim kanale.
Tak.
O ty chuju! Kurwa, umrzyj!
Kurde, trochę...
No! Ja pierdolę.
Kurde, mogłem wziąć pasę z Galilem, a tak to teraz ze Spektrem będę musiał latać.
Cholera, cholerne klatki. O kurwa. Co on ma za snajpę?
Kurde. Będę musiał sobie zmienić, no, typ celownika, bo... What?
Bo ten jest po prostu chujowy.
Aha, doprowadziłem kolesia do drugiej szansy. Teraz rozumiem. O. Świetna broń zapasowa, Mac 11 podwójny.
No ale dobra, ludzie się zastanawiają, czemu nagle przypierdalamy się im z takim filmem, z takim gównem.
No.
I na co nam to właściwie?
No.
A no sprawa jest taka, że seria w Call of Duty u ciebie chyba powraca.
Tak, ale tym razem na czarno.
Tylko tym razem w innej odsłonie. Na czarno, bo w Black Opsie. O, ja jestem kurwa słowotwórczy, ja pierdolę.
No. Tak.
O, kurwa. Ja jestem słowotwórczy, o!
No.
No. No.
Tak, będziemy tworzyć nowe słowa, jak to wymaga bycie fajnym.
Elokwentny. O kurwa, rakieta, nie.
Dobra.
Zaraz to chyba przywali.
Gazu! O, zabiłem Shandiego.
Nie zabiłbyś go, gdyby nie to, że mam go w znajomych na Steamie. O, kurwa.
Tak, jesteś zły.
Dobra, szukam jakiegoś odosobnionego miejsca pozbawionego wrogów. Tu będzie fajnie.
O, ja się przejdę tędy.
I care package. Jak wszyscy widzą, przynajmniej ci, co trochę ogarniają tą część, gramy sobie z botami, ale takie było zamierzenie, żeby pierwszy film zrobić botami. Zresztą ja mam tą grę dopiero drugi dzień i przyda mi się jeszcze troszeczkę poogarniać, ale następny film planujemy już przynajmniej zrobić na serwerze normalnym, gdzie będziemy lamić jak kurwa poprzednio.
Ale czy na pewno?
Na pewno, człowieku, gram w to drugi dzień.
No. I będziemy miażdżyć.
Kurwa. Człowieku jest, botami powinienem mieć staty, nie wiem, 48 do 1.
Nie mam sprzętu, niski level.
O ty gnoju! Z rakietnicy!
Będzie chujowo, będzie chujowo. Po prostu szykujcie się wszyscy na to, że jeśli chcecie to oglądać, to będzie chujowo.
Dokładnie.
Tylko przynajmniej z tych sesji treningowych wiem jedno, nie chcę używać RPK. Będę używał shotgunów i szturmówek. O kurwa.
I oto Bayer! Startująca rakieta!
Oj chu.
Szkoda, że nie można wejść na jej pokład. Ciekawie by było.
No.
Snajper wchodzisz na pokład rakiety.
No, miałem się uczyć na fizykę. Kij, najwyżej dostanę lufę.
No. I znowu będziesz miał zagrożenie.
Tak.
Umieraj!
Ja kurwa mam tak...
Kurde, ten celownik jest strasznie niepraktyczny.
No. Dobra.
Znaczy te... no. No kurde, jak to się mówi teraz? Fuck!
Boom. Shotguna słyszę. O, siema wróg.
Dobra.
Co jest?
Na kanale się szykują duże zmiany. Bardzo duże.
Tak.
Naprawdę duże.
Tak, tak.
No.
Wypieprzamy kilka serii, kilka kończymy, kilka rozpoczniemy. Ale generalnie teraz nie będziemy już rozbijać się na miliardy gier, tylko skupimy się chyba na, nie wiem, dwóch, max trzech tytułach.
No. Czy no póki co to...
I... Jezus, wywalamy na pewno Mindjackasa.
Tak, o właśnie, jak już mówisz o nim.
No.
Czas do końca tygodnia, żeby obejrzeć. Później nie będzie kasa nie ma.
Tak, kasujemy go, bo seria nie dość, że średnio przyjęta, to jeszcze chujowa, wręcz... Kurwa, nie mamy po prostu kompów, żeby udźwignąć to jak trzeba.
No. Destrukcyjnie też się wstrzymamy na pewno na jakiś czas.
No, to... Powiem tak, bo my w tą grę, którą wszyscy zwą Battlefieldem trzecim, będziemy grać raczej dużo rzadziej, przez to, że nasze kompy po prostu nie wytrzymują. Nie wytrzymują czegoś takiego, czym jest Battlefield. Jak wiadomo, bardziej ogarniętym graczom Battlefield jest jedną z najbardziej wymagających obecnie na rynku gier, jeśli chodzi o komp.
No. No tak.
Śmigłowiec,
Trzeba do tego pentagońskie lag. Trzeba do tego pentagońskie kompy.
pentagońskie lagi plus trudności z nagraniem, więc jakieś filmy z Battlefielda trzeciego mogą się pojawić, ale po prostu cholernie rzadko i tylko tak raz na jakiś czas.
No ale przynajmniej póki...
O kurna!
O, siema. Co to?
RCXD! O kurna, se użyję, fajne to jest.
O, no. To sobie wezwij.
Stanę tutaj.
I jedziesz.
O, aha, to tak steruję, okej.
Ej, koleś. Nie bądź taki. Dziękuję.
Co to? Odrodzenie taktyczne? <laughs> Nie ma. Punktów nie ma za to.
Helikopterek strzela. Patrz, jakie mam staty fajne. Jestem fajny, bo gram z botami i rozpierdalam.
Miażdżysz system.
O.
Kurde! I za ostatni frag byłby mój.
Zabiłem kolesia, który ciebie zabił.
Czekaj.
Dobra, w pierwszym meczu mówiliśmy wszystko. Jeszcze tylko powiem coś o planowanych seriach. Planowane serie na najbliższy okres to Let's Play z multi z Battlefielda, właśnie powrót z Call of Duty, tym razem Black Opsem. O, nóż balistyczny dostałem. Co jakiś czas pojawiają się filmy z... No. Co jakiś czas pojawią się filmy z Battlefielda trzeciego. No i zakończymy też jedną z serii, ale jeśli chcecie wiedzieć jaką, to odsyłamy was do pewnego tajemniczego filmu, który się już zuploadował. Nieprawdaż?
Tak. Tak, to pewien film, w którym opanowałem dialekt potocznie zwany przez graczy TFA Vaginis.
Co kurwa?
Vaginis. Od Vaginir.
Zboczeniec.
Dobra. Dobra, okej, no to powiedzmy, że...
Okej. Tego mecza już sobie zagramy bez waszego udziału. Fałszywe skurwiele. No i co? Właściwie tyle mieliśmy do powiedzenia.
No.
We're coming back, we do it right, takie tam pierdoły.
And something like this shit. Yep.
Jeszcze jedno. Jeśli oglądają nas ewentualnie jakieś dziewczyny, lubimy cycki, pamiętajcie.
Tak.
Dobra, kurwa. Nie, nie mam już pomysłu.
Dobra, no to koniec nagrywania.
Wyłączaj, wyłączaj to gówno.